Cześć, witamy na naszym kanale. Czy chcecie zobaczyć kolejną dawkę mody inspirowanej stylem popularnych osób? A może jesteście też fanami słynnej ekipy Friza? Jeśli tak, koniecznie zobaczcie nasz dzisiejszy odcinek, ale najpierw pamiętajcie o subie i łapce w górę. Nie zapomnijcie również o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z filmikami, które dla Was tworzymy. W tym tygodniu kolejny raz spełniamy prośbę wielu osób i naszą bohaterką będzie Marta Błoch, czyli Murcix. Wiemy, że ma ona spore grono wielbicieli, a na jej instagramowym koncie ostatnio wybił milion followersów. Ta popularna dziewczyna z ekipy musiała więc zagościć na naszym kanale. Dlatego jeśli chcecie zobaczyć, jakie ubrania nosi Marta, a także dowiedzieć się kilku ciekawostek na jej temat, oglądajcie ten filmik do samego końca. Jak zwykle w opisie znajdziecie linki do rzeczy, które w nim prezentujemy. Kanał Murcix na YouTubie ma już ponad 770 tysięcy subskrypcji. A czy wiecie, jaki odcinek pojawił się na nim jako pierwszy? Był to ten o tytule Odtwarzam dzień mojego Sima w prawdziwym życiu. I tu jednym z ciuchów, jakie Marta miała na sobie, była czarna koszulka o krótkim kroju. Ten styl znajdziecie w sklepie House. T-shirt ma oczywiście luźny fason, surowe wykończenie na dole, a dodatkowo z przodu naszywaną kieszonkę. Nasza bohaterka to miłośniczka świnek morskich. Jest właścicielką dwóch takich przytulnych zwierzaków i często pokazywała je w swoich YouTube'owych epizodach. My oczywiście nie będziemy zajmować się nimi, ale popatrzymy, w co jest ubrana Marta w tym filmiku. A jest to piękna lawendowa bluza. Zbliżony do niej wzór możecie również dostać w House'ie. Ciuch ma tu świetny kolor, tekstowy nadruk i atrakcyjną cenę, czyli niecałe 50 zł. Link do tej rzeczy znajduje się w opisie. Spójrzmy teraz na zdjęcia Marty, które zostały zrobione w domu ekipy w Los Angeles i na stylizację, w której krótka kurtka została zestawiona z dopasowanymi sportowymi spodenkami. I to nimi zajmiemy się na początek. Są to oczywiście bardzo modne ostatnio kolarki, a taki model możecie kupić na stronie Bonprix. Jest on dostępny w zestawie i kosztuje około 50 zł. Co do jeansowej kurteczki, to pojawiła się ona również na zdjęciach z wyprawy ekipy do San Francisco. Być może wiecie, że fanką takich krótkich modeli jest także sama Wersow. Myślimy, że nie trzeba Was dłużej przekonywać do zakupu tego fasonu dla siebie, a dostaniecie go w House'ie. Ma oversize'owy krój, obniżoną linię ramion i wystrzępienia na dole. Koniecznie musimy też wspomnieć o beżowych joggerach, które Murcix miała na sobie na wcześniejszej fotce, ale także występowała w nich w odcinkach na YouTubie. Zbliżony wzór jest dostępny w Sinsay. Według nas sklep ten ma świetną ofertę takich ubrań, dlatego często Wam je polecamy. Dresowe joggery kosztują tu niespełna 30 zł i są w wielu wersjach kolorystycznych do wyboru. Murcix na swoim kanale zamieszcza również wiele challenge'ów, w których uczestniczą pozostali członkowie ekipy. Jeśli chcecie się przekonać, jakie ubrania wtedy wybiera, koniecznie oglądajcie dalej. W odcinku Która para zna się lepiej, możemy ją zobaczyć w koszulce o kontrastowych brzegach i wystrzępionych dżinsach z dziurami. Ten styl t-shirtu znajdziecie w House'ie, gdzie jest opatrzony fajnym nadrukiem. Natomiast spodnie z dziurami są dostępne w Sinsay. Jest to modny krój typu boyfriend. W opisie filmu szukajcie Linków do tych rzeczy. Natomiast w epizodzie Kto wymieni więcej rzeczy wygrywa, jest to koszulka o bardziej oversize'owym kroju z ciekawym printem z przodu. Można ją zobaczyć również na fotce z Instagrama Wersow. Wyszukaliśmy dla Was zbliżoną na stronie answear.com. Spójrzcie tylko na efektowny nadruk, który się na niej znajduje. Kolejny filmik to ten, w którym uczestnicy testują najdziwniejsze przekąski z całego świata. Marta założyła tu ciekawą, różnokolorową bluzę. W poszukiwaniu tego stylu zapraszamy do Reserve. Model, który proponujemy, ma dodatkowo kaptur. Fani influencerki z pewnością widzieli, jak Murcix uczyła się jeździć na desce, a do tych prób wybrała bardzo wygodny strój. Czarne dżinsy z przetarciami o takim kroju kupicie w Kropie. Jest to dopasowany model z dziurami i wystrzępieniami. Natomiast buty to New Balance w absolutnie uniwersalnym fasonie i beżowym kolorze. Są one dostępne na oficjalnej stronie tej marki. Kończymy fotkami z Instagrama, na których influencerka pozuje w t-shircie i jeansowych spodenkach o wystrzępionych brzegach. Wszyscy fani denimowych shortów znajdą model w tym stylu w najczęściej polecanym przez nas dziś sklepie, czyli House'ie. A pod filmikiem znajdziecie do nich link. I na tym kończymy nasz odcinek. Czekamy na Wasze komentarze i będzie nam miło, gdy powiecie o nas swoim koleżankom. Napiszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w naszych kolejnych materiałach. Pamiętajcie też o subie. Do usłyszenia, cześć!